Cześć, witajcie. Dzisiaj taki krótki filmik. Będziemy karmić samicę heterodona. Akurat jest ona po wylince. Świeże po wylince, więc mysz szesnaście dwadzieścia cztery grama. Tutaj nasza dziewczyna leży. Zobaczymy, czy się skusi. Myślę, że myślę, że powinna. Ona jest raczej... O, proszę bardzo. Szybka akcja. Jest to samica odmiany axanthic. No jak widzicie, udało jej się fajnie przycelować prosto w głowę, więc ze zjedzeniem nie będzie praktycznie żadnego problemu. Czasem się zdarza, że łapią je w połowie, łapią je za tyłek i trochę się muszą pogimnastykować. Ale tu akurat będzie na pewno szybka i sprawna akcja. Jak przyjechały do mnie pytony siatkowane jako jeszcze maleństwa, to właśnie takimi myszami je karmiłem przez pierwsze, przez pierwsze kilka właśnie karmień. A teraz już jedzą takie myszy czterdziesto-pięćdziesięciogramowe, czyli największy, największy rozmiar, jaki jest dostępny dla mysz.
A ta samiczka, jak i, jak i ten mój samiec, taki czerwony, największy dorosły już właśnie jedzą te myszy takie do między szesnaście a dwadzieścia cztery gramy. No ta dziewczyna e, przyjechała i była wielkości takiej jak ten kawaler, bo to jest chłopak do niej. Ale on no niestety nie ma takiego apetytu jak, jak ona, więc rośnie zdecydowanie wolniej. Zresztą ten mój samiec, ten pierwszy tak samo rósł znacznie wolniej. Samice mają według mnie większy apetyt i szybciej rosną. No generalnie one rosną większe od samców, więc o, kot się tutaj domaga, żeby, żeby wejść do pokoju. I już praktycznie cały myszor wciągnięty. Nagranie jest przez, przez szybkę, więc może nie jest jakaś taka... Chociaż nie, wygląda na to, że, że, że ładnie wszystko widać.
No i już końcóweczka ogonka, także powiedzmy karmienie zakończone. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.